Dzień dobry, witam Was w moich essentialach.
Stawiam moje dziesięć essentiali, bez których nie ruszam się z chaty.
dziesięć rzeczy, prawda?
Hej, jestem Wiko i dzisiaj Wam pokażę moje dziesięć essentials.
Zacznijmy od pierwszego. Moim pierwszym essentialem jest perfum, bez którego nigdy nie wychodzę z domu. Nie chodzi tutaj o ten konkretny perfum, bo może to być jakikolwiek, aczkolwiek w tym jestem ostatnio bardzo zakochana. Jest to perfum, który dostałam od mojej mamy na święta i on się nazywa Lost Cherry i naprawdę przepięknie pachnie wiśnią, a ja kocham wszystko, co wiśniowe. Jedzenie, zapachy, błyszczyki, cokolwiek ma w sobie wiśnie, ja to pokocham. No i zawsze po prostu z domu muszę wyjść wypsikana jakimś perfumem, bo inaczej nie wyobrażam sobie po prostu wyjścia z domu.
Dobra, to co, zaczniemy od szczurów. Morty i Pepa, bez tych dwóch kul nogi nie wychodzę nigdzie. No jeszcze Gaba, trzecia. No ale to tego tu nie przyniosę. Morty urodzona w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ośmiomiesięczny jamnik króliczy, pręgowany. Morty jamnik króliczy, czekoladowy, dwutysięczny rok, ósmego grudnia?
Pierwszym moim itemem, który zawsze noszę ze sobą i jest on w sumie, no to totalny w ogóle mój essential, są to gumy. Gumy, y, gumy do żucia, tak jakby always keep, y, you know, fresh breath, you know? <laughs>
Zaczniemy od prostownicy, baby prostownicy w sumie, bo od kiedy ścięłam kłak, to codziennie je sobie tak wywijam, prawie codziennie. Bez prostownicy jak bez ręki. Mm. Tyle.
Kolejną rzeczą jest case na mój telefon. Jest on z takim lusterkiem z tyłu i jest to lifesaver na wszystkie imprezy, wyjścia z chaty i tak dalej. Cały czas jakby wszyscy myślą pewnie, że sobie robię zdjęcia, a ja przez cały czas chodzę tak i w ten sposób przeglądam się, poprawiam sobie szminkę, makijaż, cokolwiek i też tym samym sposobem zaskakuję innych, gdy ktoś się mnie pyta, czy mam lusterko, ja daję im po prostu tył mojego telefonu i nie muszę odpalać kamerki, tylko używam mojego case'a. Kupiłam go w Japonii, jest on z firmy Casetify, więc jest to wspaniała pamiątka, już niestety jest trochę przetyrany, ale nie wyobrażam go sobie zmienić, chyba będę musiała wrócić do Japonii, żeby znowu kupić coś z Casetify, chociaż nie wiem, czy to... To jest chyba amerykańska marka, więc wydaje mi się, że za bardzo w Europie jej nie znajdę. No i niestety są to trochę drogie case'y, ale naprawdę tego warte, bo super zabezpiecza mój telefon, no i przede wszystkim ma lustereczko z tyłu.
Praktycznie dziewięćdziesiąt procent czasu, kiedy wychodzę z chaty, muszę mieć coś na łbie, albo to jest cap, jakiś A L D, New Era, Fitted Cap, pięć panel, Snapback, six panel albo baseball cap, cokolwiek, lub jedno z moich beanie, której kolekcja jest ogromna i to jest tylko pięć z, z dziesiątek beanies, które mam. Nie ruszam się z chaty, nawet jak nie będę nosił, to prawdopodobnie gdzieś ze mną w torbie albo w kieszeni jest beanie albo cap po prostu.
Moim następnym itemem, albo itemami bardziej, są chainy po prostu. To jest w sumie chain, którego noszę najczęściej. Teraz go trochę ściągnąłem, bo Mam na sobie trzy inne. W ogóle ich nigdy nie ściągam, nawet na, nawet na jakieś, na, nawet na spanie, czy nawet jak pływam na kajcie, czy jak uprawiam jakikolwiek inny sport. No, uważam, że to jest taki, no totalnie jesteś w stanie inaczej w ogóle podejść do outfitu przez jakiś, przez jakąś biżuterię, czy właśnie przez jakieś bransoletki, tak samo. Bardziej tu pokazując chaina, też już nie dałem w innych essentialach właśnie jakichś bransoletek, bo to wciąż jest tak jakby biżuteria. Fucking banger. Po prostu znajdźcie sobie fajną biżuterię, e, którą zawsze sobie możecie nosić i różnie fitować do różnych rzeczy, ale mm, też zmieniajcie ją. E, mi to nie do końca wychodzi, bo często mam po prostu taką samą biżu, e, a muszę się zaopatrzyć w większą ilość po prostu.
Kolejna rzecz to słuchawki Bose, Bosa, Bose, nie wiem, jak się czyta. Takie. E, I tu generalnie chodzi o słuchawki, że nieważne czy takie, czy douszne, czy jakiekolwiek, po prostu zawsze jak wychodzę, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent mam ze sobą słuchawki, bo nie wiem, jak chodzę bez muzyki, a coś na przykład załatwiam, to się czuję tak łyso mega, a z muzyką to spoko.
Kolejnym moim essentialem jest błyszczyk i zawsze mam pewnie z trzy w torebce. Cały czas je gubię, ale cały czas muszę jakiś przy sobie mieć, bo też nie wyobrażam sobie życia bez błyszczyka. Cały czas mam suche usta i cały czas muszę je mieć pomalowane do tego stopnia, że są sytuacje, że ze mnie śmieją się ludzie, bo cały czas wyciągam z torebki i nakładam sobie na usta i potrafię to robić co dziesięć minut. Także ten jest akurat z Dior i jest on w takim czerwonym kolorze. Uwaga, używam teraz mojego telefonu jako lusterka i mojego błyszczyka, tak? Zrobiłam to bardzo nieumiejętnie. Dziękuję.
Jak każdy distinguished gentleman nie wychodzę z domu bez pryśnięcia się jakimś super perfumkiem. Przyniosłem tutaj takie trzy przykładowe na każdą okazję. Perfum od Boho Boco było prezentem, za co dziękuję serdecznie. Yy, oni mają zajebiste perfumy o świetnych, przeróżnych zapachach. Ten jest na przykład o red wine, brown sugar, czy czerwone wino zmieszane z brązowym cukrem. Są inne zapachy od typ, typu trawa zmieszana z ziemią i wszystkie pachną niesamowicie. Randka, rendezvous, event. Używam tego do specjal- na specjalne okazje. Zimowy, mocny, Tom Ford Noir. Korzenne, mocne zapaszki. Zimowo-jesienny, mój ulubiony perfum. Nie wiem, którą już fiolkę używam, ale polecam. Jeden z ulubionych na lato, Loewe Air. O zapachu bryzy, coś takiego. Po prostu wychodzę taki no-brainer, pryskam się na szybko, czy na siłownię, do auta, do sklepu na zakupy, albo całą wiosnę i lato, pyk. Perfumy to essentiale u każdego faceta. To jest najlepszy green flag.
Następnym moim itemem, tak samo w sumie itemami, dałem je pod jedną kategorię, ponieważ zawsze one przychodzą razem. Są to po pierwsze gumki do włosów i agrafki. Bardzo często noszę za duże spodnie na mnie, które są po prostu mega długie. Sposobem, żeby je przypiąć i żeby nie szurały po prostu po, yy, po podłodze jest albo agrafkami, tak jak mam w sumie teraz, <laughs> w sumie zawsze, albo gumkami do włosów. To po prostu zależy, jak chcę, żeby nogawka leżała na bucie.
Rzecz trzecia. Teraz akurat korzystam z tego, bo zwłaszcza zimą po prostu mega mi się przesuszają usta i tego nie lubię. I zawsze muszę mieć coś ze sobą. Jak nie mam, to biorę od kogokolwiek, także staram się mieć. Ten jest z Laneige albo Laneige, zwał jak zwał. Mam go teraz na ustach. Jest super, uwielbiam go i polecam. Także no, balsamik.
Kolejną rzeczą jest książka, gdyż w tym roku mam postanowienie czytać więcej książek. Takie samo postanowienie miałam w zeszłym roku, lecz w tym roku planuję je naprawdę zrealizować. Aktualnie czytam Chłopki. Jest to powieść o naszych babciach i prababciach chyba bardziej, bo jest to o kobietach, które żyły między pierwszą a drugą wojną światową i opowiada ona o życiu po prostu kobiet w Polsce, o patriarchii na tamte czasy i o tym, jak kobiety sobie po prostu radziły, żyły i z czym się zmagały. Także jeśli szukacie jakiejś fajnej książki, to bardzo Wam polecam. Ja bardzo lubię takie, które dokumentują coś, co naprawdę się działo, takie bardziej historyczne albo no po prostu takie dokumenty.
Kiedyś absolutny must have, ale teraz po zaleceniach lekarzy niekoniecznie mu mogę tyle żuć, ile żułem, a żułem tych gum zdecydowanie za dużo, bo około pięciu sześciu opakowań dziennie, trzydziestu czterdziestu gum dziennie potrafię wyżuć. Już nie żuję tyle, w ogóle praktycznie nie, żyję, nie żuję gum, ale e, często przy sobie mam i mam całkiem spory stok tych gum u siebie na chacie.
Przez bardzo długo w moim życiu y, miałem coś takiego, że miałem bardzo suchą skórę i no przez jakieś tam kuracje trądzikowe i tak dalej. I zawsze, co się wiąże z tym, że zawsze mam po prostu suche usta. I rozwiązaniem na to jest balsam do ust. E, mam ich milion, ten akurat dostałem od mojej siostry, przywiozła mi ze Stanów. Zawsze mam chociaż jeden jakiś lipstick czy coś takiego nawilżający usta. No, no bo też takie zaschnięte usta są takie mega, wiesz, trochę, się, trochę nie dbasz o siebie, nie? Po prostu zainwestuj w balsam do ust.
Gumy. Kocham żuć gumę. I po prostu jestem uzależniona wręcz od gumy, uważam, że jak po jedzeniu nie mam gumy, no to lekko, lekko dead jestem, się czuję. Po prostu nie lubię mieć takiego nieświeżego posmaku w buzi, więc zawsze muszę mieć ze sobą gumy. Często nie mam, bo zapominam, ale dużo osób od nas też praktykuje żucie gumy na co dzień, więc na szczęście mają, więc na szczęście biorę od nich. Ale staram się mieć i to jest moja ulubiona. Orbit zielony.
Kolejną rzeczą są skarpetki, ale nie są to zwykłe skarpetki. Ja bardzo lubię wełniane lub kaszmirowe skarpetki i nie wiem, czemu wszyscy chodzą w jakichś bawełnianych skarpetkach w zimę, to w ogóle się mija z celem. W wełnianych jest najcieplej. Przysięgam, że przez całą zimę zapieram tylko w wełnianych. Popatrzcie, mam takie same właśnie na sobie, mimo że mi nie pasują do butów. I w ogóle uważam, że czerwony kolor teraz jest mega hot Także jeśli to oglądacie i szukacie jakichś dodatków i tak dalej, to koniecznie kupujcie w czerwonym kolorze, bo moim zdaniem on teraz jest naprawdę trendy i będziecie się wyróżniać. I tyle. I wełniane skarpetki. Jeśli jest Wam zimno w stopy, a mi jest zawsze zimno w stopy, mimo tego, że cały czas chodzę w moonbootach i tak dalej, to kupcie sobie wełniane skarpetki, to jest totalny game changer.
Pierścioneczki. Nie wychodzę z ich chaty, co lepsze, w ogóle nie zasypiam praktycznie bez pierścionków. Jestem tak przyzwyczajony do posiadania pierścionków na rękach, że normalnie z nimi zasypiam i nie czuję, że je mam i w ogóle mi nie przeszkadzają. Nie byle jakie pierścionki, bo specjalne, które kolekcjonuję w jakichś miejscach lub dostaję od specjalnych osób. Przykładowo, pierścionek z Paryża kupiony na jakimś targu pod wieżą Eiffla. Nie mam pojęcia, czy, czy to jest metal, co to za metal, co za próba, czy jakiś kamień. Kupiłem go, po prostu mi się podobał i byłem z Gabi w Paryżu na rocznicy. Pierścionek od babci z Rzeszowa, z miasta, z którego się wywodzę. Pierścionek od dziadka z Nowego Jorku. Byłem u niego rok temu na święta i mi go podarował. Pierścionek z Grecji, z Aten. Podarowałem go sobie po przebiegnięciu maratonu. I kilkanaście lub kilkadziesiąt i różnych innych pierścionków, które mam na chacie.
Jeden item, który, którego w sumie ostatnio obczaiłem, że w ogóle coś takiego jest i mega się cieszę, że obczaiłem, że takie coś jest i było to dzięki wywiadowi z Central Cee dla G Q, gdzie on pokazuje swoje essentiale i to jest tongue scraper. Skrobaczka do języka po prostu, która oczyszcza ci język po, nawet po jakimś jedzeniu czy my-, myciu zębów. No nie wiedziałem, że, że tyle syfu tak jakby jest w stanie być na języku po prostu, bo to działa jak w sumie jakiś dywan, że język to jest realnie dywan. Z tego, że umyjesz zęby, tak jakby szczoteczką też może u-, może umyjesz język, ale to to jest game changer, nie masz w ogóle takiego smelly breath i w ogóle, no twój oddech jest wciąż fresh.
Kolejna rzecz to nie wyłożę jej, bo jest na mnie, do tego stopnia to jest mój essential. Jest to biżuteria. I ja po prostu, jak chyba dużo osób, bez biżuterii się czuję po prostu taka naga, zwłaszcza jeśli chodzi o kolczyki. Mam ich całkiem sporo. Potem możecie zrobić close-up na moje ucho, bo zawsze dostaję masę, zawsze dostaję masę pytań o moje kombinacje kolczykowe na TikToku czy gdziekolwiek. Bardzo jestem z nich dumna. Uważam, że mam bardzo fajne, fajnie złożone ucho. Ała. Ucho złożone z kolczyków. E, no i to są kolczyki, to są jakieś chainy, to są jakieś pierścionki, wszystko. Muszę mieć zawsze coś, bo bez tego się czuję po prostu taka naga.
Kolejnym moim essentialem są te takie różdżki Contour Wandy z Charlotte Tilbury. Uważam, że one są też totalnym game changerem, jeśli chodzi o makijaż. Wyglądają one bardzo naturalnie, tak fajnie rozświetlają twarz i po prostu odkąd kupiłam sobie pierwszego wanda jakiś rok temu, tak nie ma dnia, kiedy się pomaluję i nie użyję któregoś z nich. Mam taki do konturowania, czy taki bronzer, mam taki rozświetlacz i róż i uważam, że wyglądają one przepięknie. I od razu też z dziewczynami wszystkie dostałyśmy, z dziewczynami z Dress Code dostałyśmy wszystkie takie wandy od Charlotte Tilbury i jest to totalnie widać, jak przychodzimy na nagrywki, jesteśmy wszystkie pomalowane właśnie wandami od Charlotte Tilbury.
Jest to od razu widać, bo naprawdę one się wyróżniają i od razu wszystkie mają takie rozjaśnione, błyszczące, piękne twarze, więc jeśli macie cakey make-up, który jest matowy, suchy i nieładny, to polecam Wam zainwestować, bo naprawdę zmieni to Wasz makijaż.
Paski. Jak znacie mnie, to wiecie, że lubię przejebanie fajne portki, szyję portki, kolekcjonuję portki i nieważne jak, czy są za duże, czy za małe w kroju, mi się podobają, biorę je, mam je. I po to właśnie kolekcjonuję paski i lubię paski i nie wychodzę z chaty w ogóle bez paska, nawet jak spodnie idealnie fitują, co jest rzadkością, tak mam na sobie pasek. Nawet teraz B B Simon is being played on, tutaj ładnie, kolejny B B Simon, tutaj helmucik, wiele różnych innych pasków. Kolekcjonuję też klamry. Mam jeden pasek, no mam kilka pasków skórzanych, do których so-, w których sobie tylko wymieniam klamry w zależności od okazji.
Aparat slash kamera. Nie jest moja, jest Maćka, ale Maciek jest na tyle kochany, że po prostu pozwolił mi ją sobie przywłaszczyć na ostatni dłuższy okres czasu. Robię nią foty, nagrywam nią filmy. Także tak naprawdę przydaje mi się do wszystkiego na co dzień, jeśli chodzi o takie życie medialne. To nie pamiętam, kiedy ostatnio wrzuciłam fotę na przykład z telefonu na Instagrama czy cokolwiek. No i wiadomo, filmy na YouTube'a, whatever, jakby, no jest super, polecam. Jakby ktoś szukał takiej fajnej kamerki, to jest naprawdę fajna.
Kolejnym moim essentialem są świeczki. Tutaj akurat mam taką z Woodwick. Uważam, że są one bardzo fajne, chociaż nie mają one ta, na tyle intensywnego zapachu, co na przykład Yankee Candle, które wolę, ale podobno są parafinowe, czy coś takiego, że są niezdrowe po prostu dla człowieka. Nie wiem jak te, wydaje mi się, że one nie są. One mają taki fajny knot, który wydaje takie odgłosy jak um, palone ognisko. U mnie w domu zawsze się pali świeczka, zawsze jest jakaś świeczka w toalecie, w łazience, w salonie i w przedpokoju i zawsze wszędzie musi być zapalona jakaś świeczka, bo inaczej po prostu uważam, że dom nie ma tego vibe'u, tej atmosfery i że jest tak mało domowo, więc świeczki to jest to.
Ale zajebiste.
Oh yeah.
Portfelik na karty, dokumenty, wszystkie essentiale. E, Dostałem go od Gabi jakieś pięć lub sześć lat temu. Kocham ten portfel i nie wymienię go, dopóki nie dostanę od niej kolejnego. To jest z Gucci w kolaboracji z jakimś artystą, dokładnie nie wiem jakim, jak ktoś wie, to może mi dać znać w komentarzu, będę wdzięczny. sześć lat mam ten portfel i nie wiem, nie wiem co za portfel.
Następnym moim itemem, pewnie to byłby właśnie pik wielu z Was, tak obstawiam przynajmniej, ale no ja tak jakby muzą żyję i wtedy, kiedy jestem sam, chcę sobie czegoś nowego przesłuchać, czy no po prostu się totalnie odciąć od świata zewnętrznego, to po prostu wkładam słuchawy i jeszcze, że tak jakby te słuchawki od Apple'a mają e, funkcję wyciszania, wygłuszenia, no to to jest totalny banger, w ogóle w samolotach, wszędzie, po prostu sobie wyciszasz i masz mega spokój na bani. No dla mnie essential. Nawet jeżeli miałbym używać po prostu słuchawek po to, aby wyciszyć wszystkich, jestem w stanie się po prostu skupić na swoich myślach i no, to jest zajebiste.
Czapa. Czy ktoś ją miał już przede mną?
Nie.
Okej, to dobrze, bo nie chciałam, żeby się powtarzało, ale trochę nie mogłam wymyślić tej dziesiątej rzeczy i potem stwierdziłam, że w sumie ta czapka się wpasowuje, bo ostatnio chodzę w niej non-stop. E, zapoczątkował modę na nią, zapoczątkowali w sumie Milo i Antek. No i mi się mega spodobała i też sobie kupiłam i w sumie chodzę w niej non-stop i jest bardzo fajna i też masa pytań zawsze jest o nią, także no chłopacy tutaj znaleźli po prostu bardzo fajny itemek i no nie wiem, pasuje do wszystkiego, więc często w niej chodzę.
Ostatnią rzeczą są też nie te konkretne, ale generalnie takie małe, elegantsze szpileczki lub po prostu sandałki, buciki, coś takiego, które moim zdaniem totalnie upgrade'ują każdy outfit. Można się ubrać nawet w dres i założyć takie buty i uważam, że będzie to wyglądać zajebiście. Totalnie uważam, że każdy musi mieć jedną chociaż parę w szafie takich bucików, żeby nawet ubrać się casualowo, ale idziecie sobie do restauracji czy coś, ubieracie takie buty i automatycznie wyglądacie elegancko, mega fashion, mega ładnie i mega trendy. Także jeśli nie wiecie, jak zupgrade'ować wasz outfit, ja też kiedyś mówiłam o tym na swoim odcinku, że u mnie buty z takim czubkiem to jest totalny must have, żeby po prostu sprawić, żeby mój outfit wyglądał bardziej high fashion, bardziej wyjściowo i ładnie, także polecam.
Statyw. Nie byle jaki statyw, bo Atumtek, jeden z najlepszych dostępnych statywów, to nie jest płatna promocja, e, dostępnych na rynku, mi się wydaje, ponieważ jest turbo poręczny, zajebiście się rozkłada na każdy możliwy sposób, jest turbo długi, wygodny, prosty, więc polecajka. E, po prostu, żeby coś nagrać, jak widzę okazję, że jest coś fajnego, na, żeby, z, nie wiem, żeby, jak widzę okazję, żeby udokumentować swój feed, widzę coś fajnego do nagrania, potrzebuję tego, szybko rozkładam, pyk, dziesięć sekund, content is made.
You know what it is, huh? Um, moim następnym essentialem są to perfumy. To są jedne z tych, które najczęściej używam. To on jest taki mały, bo już tak jakby dużą wersję wykorzystałem i, i została mi taka jeszcze dodatkowo, bo dostałem w gratisie czy coś takiego. Po prostu mega cenię sobie zapach ludzi. Uważam, że to w ogóle jest w stanie mega odróżnić osobowości od siebie. Ja jestem w stanie się zakochać w kimś po prostu tylko dlatego, że ktoś mega ładnie pachnie. To są moje ulubione perfumy na przykład, e, z których dużo korzystam. Polecam.
To jest mój kolejny essential i są to buty, ponieważ e, od kiedy je kupiłam, a kupiłam je jak byłam w Mediolanie, czyli w październiku tego roku, na początku, to od wtedy chodzę w nich non-stop. Są trochę brudne, także I'm sorry, ale no to jest tylko dowód na to, że chodzę w nich non-stop. Realnie, nie wiem, tak bardzo katowałam jakąkolwiek parę butów. Po prostu są idealne na co dzień, są super, są takie mega uniwersalne, ale jednocześnie nie są basic. Riki po prostu, Owensy, jumbo lace'y, puffy, nie wiem, jak to się nazywa. Eee, no.
Takie o.
Mój Bape Carry Bag, koniecznie z tabletem i z pencilem w środku. To może zabrzmi dziwnie, ale strasznie lubię jeździć komunikacją miejską, bo wtedy mam taki swój czas dla siebie, gdzie po prostu nie muszę o niczym myśleć, ktoś mnie gdzieś wiezie, ja mam dużo czasu, bo są masakryczne korki w Warszawie. I mam przy sobie swoją, swoje narzędzie pracy, którego używam do, do pracy. I sobie rysuję, szkicuję, jak mam jakąś ideę, zapisuję sobie to i po prostu często zawsze go przy sobie noszę. To był też prezent od rodziców, podarowując mi go, e, zrobili na nim grawer. Na pierwszym, drugim turze my jako dress code utożsamialiśmy się z takim hasłem, które było topowym jakby hasłem naszego turu i każdy zawsze wiedział, po prostu widział naszą mordę i wiedział, co po prostu krzyczeć, drzeć mordę i moi rodzice dali mi ten tablet z tym hasłem, tyle, że długo przed dress code'em, bo to było jakieś dwa lub trzy lata temu. No, także tego. Cute.
Następnym itemem są to patyczki do uszu. Zawsze moja mama mm, nazywa to Q-tipsy, czy coś takiego? To, to się tak nazywa? Bardzo rzadko w ogóle wychodzę z domu bez wyczyszczenia uszu. Wiem, że to nie powinienem tego robić codziennie, ale bardzo często robię to codziennie. Po prostu nie wychodzę z domu bez tego. W sensie nie, że z tym, tylko bez użycia tego. <laughs>
Perfumy. Nie, że konkretnie ten, po prostu perfumy. Zawsze się muszę psiknąć, jak wyjdę, bo inaczej się cofnę, żebym się psiknęła. E, tych używam od dosłownie dwóch dni, ale mega mi się podobają, jakby mają piękny zapach. Daj im chwilę, bo na początku są mocne. To jest Black Opium, wydanie jakieś tam wiśniowe czy coś takiego. Także no, po prostu perfumy jakiekolwiek. Teraz używam tego. E, nie jestem jakimś specjalistą ani nic, ale po prostu lubię ładnie pachnieć, lubię mieć taki swój zapach. I, i no, że jak wchodzę do pokoju, to, to każdy wie, kto wchodzi do tego pokoju.
A w torbie koniecznie zawsze AirPodsy. W moim domu zawsze od dzieciaka się słuchało dużo różnej muzyki e, i kocham muzykę. Nie potrafię żyć bez muzyki.
Następnym moim essentialem jest to dziwne. Dzi- dziwne? Nie wiem, w sumie zobaczymy. Ale są to kapcie po prostu. Te akurat kapcie ostatnio dostałem od Levi's, za co dziękuję bardzo. Jak nie te, no to po prostu inne. I to nie tak, że ja po prostu wychodzę z domu z nimi w łapie, czy w torbie, czy coś takiego. Nie, nie jestem aż tak dziwny, miękko. Te kapcie zawsze trzymam w aucie, jak gdzieś jadę, a bardzo często poruszam się swoim autem. Często odwiedzam na przykład kogoś, no to po prostu od, od razu biorę kapcie i tak jakby sobie rokujesz w swoich kapciach u kogoś w chacie, w ogóle mega, mega comfy. No i też polecam sobie znaleźć takie zajebiste, też stylowe, nie? Albo, albo też wygodne, w sensie stylowe i wygodne, wygodne, w sensie wygoda tutaj tak jakby bierze to, bierze to pierwszeństwo. Polecam sobie tak właśnie brać do fury, bo już nigdy nie wiesz, wiesz, po prostu czy, czy ktoś nie będzie miał kapci w domu, ale coś no w sumie wyjebane, nie? Wiesz, zawsze u ziomali, kurwa, w skarpetach <laughs> normalnie, ale ostatnio wykminiłem taki właśnie lifehack, że po prostu bierzesz je do fury, rokujesz w nich u swojego ziomala. Mega cozy, mega cozy.
Agrafka. Ponieważ większość spodni, które mam, są duże, są w jakiś sposób bagi, baggy, co się wiąże z tym, że mają bardzo długie i szerokie nogawki.
Co zimą nie jest najlepsze, jest bardzo wręcz denerwujące, bo te nogawy potem są całe mokre i wiszą i się ciągną, więc po prostu to jest wtedy mój best friend, czyli agrafka, najlepiej pięć. Gubią się okropnie, także mam ich na potęgę i no, i bez nich to bym dosłownie nie wyszła z domu, bo bym miała całe nogawki potem uwalone od wszystkiego.
Kosmetyki. I to jest jeden z wielu, ale mój ulubiony, który używam od zawsze i praktycznie codziennie. To jest balsam ze Samarite, który jest mega tłusty, ale przyjemny na twarzy i pachnie Coca-Colą. Jest tak natłuszczający, że wieczorem go sobie zakładam na twarz i rano czasem czuję, że jeszcze mam go na twarzy. E, kocham ten produkt. Samarite, please sponsor me. Kolejny absolutny must have każdego distinguished gentlemana, oprócz paska i zaraz za czapkami okulary. Klasyczne, piękne Havana okulary. Tom Fordy, Acne Studios, Balenciagi, Oakley, cokolwiek by to nie było, zawsze przy sobie okulary. To było na tyle chyba. <laughs>
To są moje essentials.
To właśnie były moje wszystkie essentials. Dziękuję bardzo.
Dzięki, to były moje wszystkie essentials.
To był mój Essentials, dzięki.